Hej, hej, witam was bardzo serdecznie w ostatnim Overwatchu przed wyjazdem, więc jutro nie będzie, pojutrze też może nie być, zobaczymy, kiedy wrócę i kiedy się wyrobię. Znaczy wiem, kiedy wrócę, ale kiedy się wyrobię, nie jestem do końca pewny. Tak czy inaczej jadę do... Ej, gdzie, gdzie, gdzie? Do Paryża. Lecę do Paryża znowu yy, zobaczyć Ghost Recon Wildlands. Pewnie też jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądało. Dla mnie to jest kolejna gra pod ekipę, bo będzie można razem w kooperacji różne fajne rzeczy robić, a wiem, że narzekacie, że ekipy jest za mało ostatnio. To moja wina, tak? Zasiedziałem się przy Skyrimie i przy Overwatchu. Nic na to nie poradzę, trzeba swoim, yy, trzeba swoim nałogom yy, pozwalać czasem przejąć kontrolę. Moi drodzy, wielką radość sprawiliście mi wczoraj, lajkując odcinek straszliwie. Ja nie, nie takie miałem intencje, kiedy dawałem tytuł. Ja z reguły tytułuję odcinki po tym, o czym rozmawiamy w trakcie nagrania, więc tam żeśmy gadali o lajkach, że jest taka moda, ale nie będę zresztą do tego wracał. Niezależnie jednak od wszystkiego sprawiliście mi ogromną radość, bo to mimo, że ja już wiekowo jestem posunięty trochę, to, to mimo to cieszę się z takich małych, drobnych rzeczy i oznak sympatii, więc dziękuję wam bardzo. Jeżeli macie ochotę powtórzyć to dzisiaj, to absolutnie się nie pogniewam. Powiedziałbym wręcz, że będzie mi bardzo miło. Skrzynek otwierać nie będziemy, bo nie mam, nie, nie udało mi się zdobyć. Może dzisiaj wieczorem, czyli z waszej perspektywy wczoraj wieczorem, może jeszcze coś pogram z, z, z H S-em i z, z w ogóle z ludźmi i będzie fajnie. I wtedy nazbieram skrzynki. W ogóle fajna ekipa nam się stworzyła do grania, bo gramy ja, H S, Seto, jest też Asia, czyli żona H S-a, jest też e, Funky, czyli dziewczyna Bongo i od czasu do czasu przychodzi Goniu też do tych gier, więc gramy w szóstkę. Bardzo przyjemne premade, już dawno się tak dobrze nie bawiłem. I nawet już się tak nie frustruję. Podchodzę do tego ze spokojem, z takim, a zresztą, może zobaczyć to na nagraniach. Tak, tak czy inaczej bawię się doskonale. Pytacie mnie też o rankingi, tak? Tak żeście mnie pytali ostatnio, więc pozwolę sobie wskazać tutaj, jak wygląda moja sytuacja. Wczoraj miałem dobry dzień, bowiem yy, wczoraj wbiłem dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt i myślałem sobie, uuu, proszę państwa, idziemy do przodu, ale potem żeśmy dostali bęcki. Potem yy, Goniu yy, zrobił sobie przerwę, bo mówił, że coś mu nie idzie. Yy, Asia też sobie zrobiła przerwę, zostaliśmy w czwórkę i tak trochę żeśmy oberwali tam. Było takich kilka gier, które mi się niespecjalnie podobały, ale w zasadzie nie było tak źle. Chociaż to... Więc mieliśmy początek dobry, wygrywaliśmy, potem żeśmy zaczęli przegrywać i tak wszyscy się rozeszli na końcu z takim trochę smutkiem. Więc yy, nie lubię się z takim smutkiem rozchodzić, ale niezależnie od wszystkiego, takie są moje rankingi. No, to co? Zapraszam was bardzo serdecznie do gier. Zobaczcie, jak, jak ten, jaka ta grafika w tej grze jest cudna. Ja uwielbiam. Zarya, Zarya. Kurde, wiecie, o czym zapominam? Zawsze pod koniec, kiedy, kiedy kończę gry wieczorem, tutaj się pojawia taki napis archiwum i z tego archiwum można wyjąć swoje najlepsze gry. I miałem kilka fantastycznych zagrań wczoraj.
Mimo że gry są takie, że nie chcę ich pokazywać, bo nie są, nie były wystarczająco ciekawe, to bym sobie te z archiwum wyjął i nagrał, ale zawsze wyłączę grę. Zawsze jak mówię, ej, na razie trzymajcie się do ludzi na TeamSpeaku, wciskam wyjdź z gry i wychodzę z gry i potem to archiwum się nie zachowuje niestety. I, i przez to tych zagrań Play of the Game na początku odcinków nie ma często, bo ja po prostu zapominam nagrać pod koniec wie- wieczora. No i tak to niestety biednie się czasami układa. No cóż, moi drodzy. Rozgadałem się, może niepotrzebnie, może potrzebnie. Bawcie się dobrze, życzę wam miłego dnia i, i kilku najbliższych dni. Jako że na jutro Overwatcha nie dałem rady nagrać, to sobie chyba vloga wymyślę. No to cześć. Znaczy, bawcie się, a ja idę. Hej.
Znaczy tam pisaliśmy o mikrofonach i generalnie pomysł wydaje mi się słaby.
Yy... A jaki, co, gdzie, gdzie pisaliście o mikrofonach?
Co, Blue Yeti?
Ja nic nie widziałem.
Na środku?
No na, na grupie WOŚP było pisane, że mają być dwa pojemnościowe mikrofony po prostu ustawione w sali i w ten sposób będzie dźwięk na streama wrzucony.
I co, co pisali w sprawie mikrofonu?
Tam będzie kurwa dwadzieścia osób na tej sali.
Więcej. Brzeg było rok temu.
Będzie taki bałagan na tym streamie.
Ej, to nie można było żadnych mikroportów załatwić?
No pojemnościówki trochę.
Znaczy mikroporty to mikroporty.
No można było, tylko jak napisaliśmy, że to jest marny pomysł, to typ napisał, to, to trzeba było załatwić.
Jakby przy...
Ale to mikser ten.
Jak nikt nic nie pisał o organizacji, nie? I nagle się okazuje, że jest...
Znaczy przede wszystkim powinny być mikrofony kierunkowe, jak już tak się bawicie, nie?
No. No. No właśnie. A nie, że na...
Ale nawet jeśli to takie, to znaczy, no to raczej każdy powinien mieć albo każdy, albo nie wiem, jakieś chociaż do ręki.
Nie, no mikroporty, no właśnie, albo do ręki, ale mikroporty też raczej nie wchodzą w rachubę. Ja to bym proponował właśnie kierunkowe mikrofony dobre.
No, to jest, to jest dobry pomysł, no ale... A tutaj jest pomysł właśnie, żeby ustawić dwa mikrofony pojemnościowe i pojemnościowe po obu stronach sali.
Uwaga, uwaga.
To jest najgorszy pomysł świata prawdopodobnie.
Ładnie, żeście ich poobijali, kurde. Sorki, miałem ten...
Miałeś pomysł, wiem.
Yy, miałem pomysł. Hmm.
Wow, mapa tu skoczyła.
Już właśnie to,
A, swoją.
Nie ma małpy.
to, to jest zła opcja tego, ale widzę, żeście dali radę.
Genji nam tu biega.
Ole low.
Uciekł. No, nie ma.
Nawet dead.
<laughs>
No teleport, ale nie wiem gdzie za bardzo postawić, kurde, mają i małpę i Genjiego.
Ile zadałeś temu Genjiemu? Co to?
Ja?
No?
Nie wiem, nie widziałem.
Ja, znaczy dostał od moich turetów dużo.
Ja, ja w powietrzu go...
I pokazało sto.
Uwaga, wchodzą, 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 dół, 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 uwaga.
Nie, ja go obiłem na pewno. Po prawej.
Potrzebuję leczenia na gwałt.
Leczenie...
O nie, zabili mnie.
Nie ma, wiesz co, leczenia na gwałt to nie ma za bardzo.
Jak oni mnie zabili jak?
No ale tak mnie zb... zb... Ech, cholera. E, wiesz co?
No nie, kto go obudził? Kurde.
E, możliwe, że ja byłem na jego plecach.
Blaszka. No to, no to fajnie. Bo ultowałem przed nim i tarczę mi postawił.
Kurde.
Sorry.
No spoko, spoko. Zdarza się.
Nie, bo ja myślałem, że go D P S, bo ja byłem nagrzany.
Ale ulta nabiłem chociaż tylko.
Nagrzany i D P S-owałem go. Ja nie wiem, dlaczego w ogóle my tylko tam zostaliśmy. What the hell?
Możliwe, że wszyscy się wypieprzyli wcześniej.
Ale kurde jak.
Na punkt, czy już nie?
Nie, no tak, mamy jeszcze charge na tyle. O, wszystkie zużyliśmy?
No, zabijali nas już na tym punkcie potem ostro. Ciężko było coś tam poradzić. Nie wiem, nie wiem, co się stało, coś tam się posypało, no.
A, bo my graliśmy na dwóch, dwóch healerów i tego. Nie zauważyłem.
A, dwóch healerów i Symmetra. No tak.
A to czemu teraz wziąłeś trzeciego?
Tanka nam zabrakło. O Jezu, nie wiem właśnie.
<laughs>
Znaczy, bo się przyzwyczaiłem już, że wiesz, że symetrię zmieniam na tego.
O, wiem, wiem. Czaję, rozumiem. Healuj mnie, healuj mnie, healuj mnie!
Healuję, ale miałeś tego od Zenyaty.
Kurde, na chwilę ich przewróciłem, ale... Ładnie, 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 ładnie.
Wow. Żyję.
Ach, myślałem, że dam radę, kurde.
Trochę spalił kolega nam. Zamiata na plecach.
Ale zakładam, że padli, tylko no ja niewiele byłem w stanie zrobić sam. Dobra, okej.
Bardzo ładnie, żabka.
Jezu, mnie przestraszyłeś, no.
Trzech, trzech tam załatwiłem.
Zenyaty straszne.
No.
Strasznie dobrego Zenyattę mają.
Oni nie leżeli czasem, panie kolego?
Nieważne?
Bo ja przewróciłem pięć, pięć osób, kurde.
<laughs> Dobra, dobra. <laughs>
<laughs> I myślę sobie, czemu tylko trzech?
Wow, <laughs> naprawdę. Zanim się naładowałem, już zdążyli wstać. Do trzech zabijam już. Czemu tylko trzech? <laughs>
Oni coś mają problem z leczeniem, bo ten Rein bardzo łatwo im schodzi, ale to...
Taka kulka ładna.
Dostał od Any granacik. On.
Aha, aha.
Soldier pod nami, pod mostem.
Dobra, muszę, muszę, muszę tarczę
I ma...
Raszuje, raszuje, raszuje Soldier.
zbudować, tak żeby...
I, żo... I małpa po prawej, małpa po
Idę po niego, idę po niego.
Jest na naszych plecach.
prawej.
Coś się dzieje z, z prawej strony? Nie. Nic nie wiem, coś...
Małpa po prawej była. Uważajcie, bo Zarya nie puszcza ulta chyba.
Muszę się cofnąć, bo mam tego Discorda.
Nie, by, był chyba, czy nie było?
Uwaga, świnia! Znaczy małpa.
To jest małpa.
Nie ma małpy.
<laughs> Całe zoo.
Starajcie się tą bańkę Reinhardta szybko usuwać, bo... Znaczy bańkę Winstona, bo ona jednak blokuje całą masę różnych rzeczy, no.
No, du na dużym obszarze, no.
Jezus Maria. Dobra, nie do niej.
Ona też ulta Reinhardta blokuje, ta bańka, więc... Wolę, żeby jej nie było, ja ją młotem rozwalam.
A będzie... E, aha, to prawdopodobnie nie mamy też co liczyć, jeżeli chodzi o podgląd na czat w postaci jakiegoś telewizora.
Nie, weź sobie tablet.
Gdzieś tam w rogu. Aha, okej.
Sorry, nie trafiłem Rock w ciebie.
Kurde, upadł zanim go zdążyłem z...
Wow. Zostałem małpą.
Zabili mnie.
pięć życia, pięć życia, piętnaście w sensie.
No nie ma mnie teraz, Rock.
piętnaście życia, a, okej.
Shit. O, zginąłem.
Wiem za to.
Małpa, małpa z, wchodzi na...
Jesus Christ, piętnaście życia,
Ale Ana chyba...
Ana jest na plecach.
piętnaście życia, o shit.
Nie, Ana, Ana też nie ma.
Chryste Panie.
Healerów nie było.
O,
Dobra, dobra.
No i bańka też utrudnia leczenie, bo to...
o śpię. Nie ma. Ana jest slow, Ana jest low, Ana jest low.
<laughs> Idzie.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
To podrzucił mnie i zabiłem w ogóle.
Dobra, dajmy radę, ale tak coś nie, niepewnie mocno, muszę powiedzieć.
Niby mocno, ale nie przejęli ani jednego tika.
No właśnie, no właśnie, właśnie, też mam takie, kurde, nie czuję się dobrze tym Reinhardtem tu.
A co to jest w ogóle za osoba, która ogarnia ten, yy, to techniczny?
Gość z forum z Jarocka.
Mhm.
Poznańska pyra.
A, on, on ma skłonności do takich właśnie odzywek w stylu trzeba sobie było przygotować wcześniej.
No.
To prawda. Gdzieś tam już słyszałem. Gdzie jest ten? Winston nam tu wchodzi i ja niewiele niestety.
Ja no ale z doświadczenia wiem, że na takie eventy to jednak trzeba sobie kilka wersji przygotowywać, bo to...
Tak, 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 to prawda, to prawda, co to prawda, no.
Już za duża
Ojej, dostałem.
Y, Małpa mnie bije.
organizacja, żeby to tak kurde taką fuszerę zrobić, no. Moim zdaniem.
Znaczy nie, ja w zeszłym roku...
Wow.
W zeszłym roku gdzieś tam zgłaszaliśmy głównie odnośnie tych mikrofonów i odnośnie tego, żeby czat był widoczny gdzieś na telewizorze po prostu z boku, żeby wszyscy go widzieli.
Żeż ty.
O kurde, a żeś padł.
O, nie wiem, dziesięć H P.
Czy ty wziąłeś smugę? Czy mi się wydawało?
Ja?
Kurde, Rain, ale Rain tylko u mnie, na mnie ulta spalił, więc chyba jesteśmy bezpieczni.
Nie, ja McCree grałem.
Kurde, straszne bęcki dostaję w tej grze.
No wychyl się. O, nieważne.
<laughs> Co ty tam, kurde, tak chrum?
To, widziałeś to? Jak go zaoutplayowałem?
Ja ci dałem... Ja tylko ci dałem, kurde, tą, tą i po, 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 poraszowałem go jeszcze trochę. A co tam robiłeś?
No stary, znakowałem go tak po prostu.
O, nie obrywa.
No wiesz, spamowałem, na, ja mam na scrollu kucanie i spamowałem to, tu mnie nie mógł trafić, dwa magazynki wywalił Soldier.
Celność sześćdziesiąt dziewięć procent. Uhu.
A w, w ogóle kiedy jest ten stream wośpowy?
W niedzielę. Od dziesiątej do dziesiątej.
A jest gdzieś info jakieś o tym?
Nie.
Farę mają, dobrze widzę.
No właśnie, jeszcze nie, dziwne, nie?
No, sobie kurczę obejrzał.
Do roboty idziesz.
No stary, ale to jedno nie
Przecież będziesz tam,
Tarczę, tarczę
wyklucza drugiego.
stary, przecież będziesz oglądał od strony technicznej.
buduję, także... Dobra.
Założę się.
Przecież ja zawsze, kurde, widzisz...
Godzina jedenasta trzydzieści będzie gonił pomóż.
Bariera mi padła. dwieście życia.
Ja zawsze z Sołem sobie ploteczki. Soła nie będzie w tym roku, nie?
Tu z tej strony ktoś idzie.
Nie będzie.
No co, ma robotę nową.
Ja zawsze, kurde, z Sołem sobie ploteczki techniczne robię przy takich eventach.
<laughs>
Obgadujemy.
Mam ultę jakby co. Puszujemy, puszujemy.
Ma małpa jest, znaczy świnia jest bardzo obita.
Dobra, dobra, źle.
Na punkcie. Zenyatta bardzo low. Nice.
piętnaście życia.
Pomocy.
piętnaście
Oko H S.
Że nie zajmą tego.
życia.
H S, no więcej ci nie pomogę. <laughs> Latałeś z tym ultem.
No, ale nabiłem się na nim i go zabiłem.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Ciężko mi było tym Reinhardtem, daję słowo. Oni też zmienili Reinhardta na końcu, też chyba nie mógł pograć za bardzo.
A jest, ma Bartek u mnie. <laughs> Jaka żaba. No nie, to ta żaba to nie jest ta żaba.
Howdy.
Phil, to nie jest Phil Badman, to jest Sougoniu, dokładnie.
Dużo żab na Twitchu.
Nikt nie ma naprawdę.
A słyszeliście w ogóle,
O kurde.
A u mnie ma.
że na tym tym, bo teraz jest ten coroczny e, Games Done Quick, e,
No, no,
No tak, no
akcja
no.
cały czas.
charytatywna.
Mhm.
Strasznie podobno masakra, jeśli chodzi o emotki. Ten, połowę emotek podobno pobanowali, bo ludzie spamowali. Na
Tak?
No po co?
przykład właśnie Feels Badman nie można spamować, bo się perma od razu dostaje.
No co ty?
No.
Ale są głupie jak w ogóle jakieś met...
Tak samo to H H.
Wolność dla czatu.
Ale nie wiem.
No ludzie strasznie na to narzekają.
Ale nie wiem po co, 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 co tym y, przeszkadzało to y,
Co, żabko, lubisz mojego banana?
Idę, zmieniłam skina.
twórcom tego, tego całego
Widzę.
No bo kurde, bo to ma być poważny event, a nie memowy.
eventu. Aha, super. No, no faktycznie, strasznie poważny event.
Poważny event na Twitchu.
Gość, gość, gość sobie siedzi i napierdziela jak najszybciej w grę.
<laughs>
No fajnie, super poważne.
E, otwieram z lewej przejście.
Okej. Uwaga, tam jest Symmetra.
Przeszliście? Bo mi się kończy tarcza.
Tak.
Dobra.
Łożysz ty w pytę, jak spadłem. O, z moich, mój H P.
trzydzieści życia, kurde. Ech, no musiałem w końcu wjechać. Kurde, oni się musieli, musieli się odwrócić do mnie, do, do
Kilo?
Żołnierz low.
mnie, żeby...
Nie no, po,
No dobra.
Uciekł.
poginęli tam trochę, więc powinniśmy wejść raczej.
Mhm.
Mają teleporter.
Ale mają tylko...
Coś wiemy?
Mają teleporter tam z tyłu, za punktem. W tym, w tej, w tym przejściu.
Biorę Genjiego. Grałem na dwóch tanków.
Chodź, D.Va, no chodź do mnie, skarbie.
Rozwalamy teleport jest już?
No, rozwaliłem teraz, przeszedł jeszcze żołnierz, nie ma go.
Wszyscy tutaj są na punkcie.
Kurde, ja mam cały czas wrażenie, że jestem sam, to znowu dostałem...
Weźcie tą wez... What the hell?
Symetrę, symetrę!
Weźcie ją! No. Ona jest healowana przez ten... O Boże. Nie mają teleportera jakby co. Więc uważaj, H S, możesz mieć od tyłu.
Mm-mm.
Na górze macie chyba diwę nad punktem.
O, obudziłem się, przepraszam.
<laughs> Gdzie?
Dobra, Symmetra nie żyje.
Gdzie on jest?
Nie żyje.
Nie, mówię, mówiłem o Divie bez mecha.
Genji chyba uciekł.
Lucja nas puszuje. Zabijmy Lucję, zabijmy Lucję szybko.
Gdzie jest?
Na punkcie.
Nie widzę go.
Dobra, to ja wjeżdżam, mam ulta też, jakby co.
Ja też mam ulta.
Goniu, goni Lucja.
Lucja jest w ogóle na naszych plecach. Wbijamy, wbijamy, wbijamy. Oni są pięć na sześć teraz.
Co do mnie?
Ła, kogoś zabiłam.
O Jezu, serio się władowałem pod małpę?
Małpa uciekła.
Aaaa!
Lucja jest na punkcie, za punktem. Jeździ na, na ścianie.
No nie wyjdzie, teraz nie spalajcie ult.
O, kurde.
Szkoda, szkoda.
Z dwóch stron wchodzili.
Czy ten Reinhardt był tak na low?
Dobra, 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 spoko, spoko. pięćdziesiąt sześć mam do nowego ulta.
W ogóle jak,
Mej.
jak śmiesznie skręca ten broń żołnierzowi na ulcie. Jak kogoś ma na autoaimie.
No, no, no.
Tak w bok strzela.
No. Każdy tak trzyma karabin.
E, prawą stronę, prawą stronę. Wszyscy są już?
Prawą?
Mhm, z lewa. Z lewa.
Tak, tak. Znaczy lewa, przepraszam.
Z lewa.
Otwieram lewą.
Ale oni Mei ulti mogą mieć, więc ja bym tam nie wchodził w tym.
Nie, nie, wchodźcie na środek. Seto, gdzie wyjdziecie?
No tak chciałem się tylko, wiesz, podładować.
Bez sensu, bo teraz Mei, kurde, kogoś tam zabije. Wchodźcie, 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 tarcza mi scha. Ej!
No ja wszedłem, no.
Mei tutaj jest, Mei tutaj jest.
Dzieciaki!
No me- ej, hello, hello.
No come on! Cztery osoby koło tej Mei stoją, ona mnie w plecy zabija. What the hell, ludziska, co jest z wami?
No. No akcja jest taka, że...
No nie, stary, nie ma na to wytłumaczenia, naprawdę.
No ja nie jestem w stanie jej, kurde, przydeposować sam.
Ale wystarczyło jej pieprznąć złota.
Nie, słuchajcie, nie ma tak, kurde.
Tak z jakiego muta?
Mówię, że z lewej otwieram, to wchodźcie z lewej, a nie gdzieś Seto poszedł na środek, ktoś znowu poszedł do przodu.
Ej, ale to wy stoicie w miejscu, kurde.
No bo ja stoję w miejscu, żeby wam otworzyć przejście i blokować, nie? Za moimi plecami jest przejście.
Ale ja mam spokojną...
Dobra, jeszcze raz razem. Ja pomagałem Goniowi, bo na środku widziałem, że go małpa tam molestowała.
Ja mam spokojnie...
Nic
Ja mam
I
się złego nie
spokojnie możliwość
tą małpę zabiłem.
stało, nie?
przejścia swoją, ze swoją tarczą.
No dobra, no ale to co z tego? No i tam weszła jedna osoba, Mei ją odcięła i potem zabiła, nie? Bo wy, wy sobie możecie spokojnie ze swoją tarczą wyjść, nie?
Dobra, chodźmy razem.
Chodzi o to, żeby grać razem, a nie, że tam mogę sobie wejść w każdym momencie, jak już wszyscy będą martwi.
Wiecie? Chodźcie, wszyscy w lewo, wszyscy w lewo. Idziemy. Uwaga, kurde.
Dobra, jak będzie ultimate, to Asia odpalaj swojego od razu.
No ja już jestem.
Jak będzie ultimate?
Ja spróbuję odbić.
Przeszliście?
Tak.
Mei jest po lewej.
Ja jeszcze...
Ja
No będzie,
Ona ma na pewno.
spróbuję odbić.
będzie miała Mei. O kurde. Mówcie, że ten, że na przykład... O, Mei mogła zginąć, niestety uciekła.
Mogła.
To ja teraz odpalam.
Pamiętajcie o Mercy. Dobra, padło.
Lucio za punktem.
Odejdź ode mnie, ja pierdzielę.
Ja widzę, że tam puchaty gangbang na plecach.
Molestuje mnie cały czas.
No za dużo, za, za ten, żeśmy pozwolili Mei prze, przeżyć i komuś jeszcze.
Będę wdzięczny! A, no nie już.
Ale dobre to było, no.
Hmm.
Ja wezmę trzeciego tanka zaraz.
Możemy wchodzić jeszcze...
Albo goniuwać Reapera i spróbuj tą małpę zabić.
Ma sens wchodzenie z, z lewej? Bo tak w sumie... Chociaż zabijamy ich, tylko że za mało.
Mei, ma, Mei można odciąć, ale to w sumie z każdej strony.
Dobra, jesteśmy wszyscy?
Mhm.
Kurde.
Już nie.
Dostałem rakietną też.
No dobra, dobra, to trzeba poczekać tutaj. No możemy ich trochę poz pozaczepiać, nie?
O, o, Soldier.
Poczekamy, aż Goniu będzie. Jak tam u ciebie, Goniu, do ulta?
Nie no, zużyłem pięćdziesiąt procent baterii.
Ja mam zero naładowania, muszę się naładować.
Nie zużywaj teraz, żeby się ładować tych, tych, tylko.
Może i wejdziesz z prawej strony, zahaczysz, żeby się odwrócili od nas trochę.
Dobra.
Znaczy, nie mówiłem do Gonia.
Bije ich, bije. Małpa na mnie skacze.
Kurde, uciekłeś mi, chciałem ci dać ten.
Rock, odcięli cię.
Mamy ścianę.
No.
Kurde, ale zabiłem... A, no tak, ściana. Zabiłem Reinhardta. Tylko że no i co to da, nie? W sumie.
Nie odpalajcie ultów, tylko co, nie wiem.
Nie ma żołnierza.
O, zabijam kogoś.
Za każdym razem łaska im pada na samym początku, więc teoretycznie wszystko jest dobrze, tylko brakuje nam, kurde,
Wycofać powinniście.
Nie możemy iść w lewo, za, duży, za duży clusterfuck tam jest środkiem.
wykończenia. No, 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 pójdziemy środkiem teraz.
Jak mamy ulti Asi, no to powinniśmy na ulti Asi wbić
Poczekajcie przed bramą, idziemy środkiem.
What?
po prostu, a ja spróbuję odbić ulti ich Mei.
No, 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 no.
No.
no, no.
Dobra, Sato resp, bo mamy minutę.
Seto, ale musisz pamiętać, no teraz
Wszyscy na środku czekamy, przed bramą, nie bijcie się z nimi.
To se, to nie uciekłeś stamtąd ze mną?
Nie, bo mi odcięła Mei.
O.
Ja tylko trzymam tę tarczę, żeby, żebyście nie, nie dostali.
Anna, don't fight, let's group.
Mei będzie próbować teraz ścianę postawić, więc ja spróbuję wybajtować.
Don't risk.
Możemy też pójść z prawej strony.
Nie, wycofała.
Z prawej strony nas nie odetnie, nie?
Nie, nie, idziemy środkiem, tylko potrzebujemy ulta dobrego od Asi.
Seto, jak u ciebie z ultem?
To kiedy ja mam dać tego ulta?
No mam.
No dobra, to w...
Dobra, odpalaj speeda, odpalaj...
idziemy?
Ej, świnia...
Małpa z lewej.
No, małpa.
Speeda, speeda odpal, speeda odpal, biegniemy i odpalasz, jak jesteśmy mniej więcej na środku drogi.
Okej.
Teraz, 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 teraz.
Teraz, teraz, teraz!
Okej.
Ult, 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 ult!
No!
No kurde.
Kur... No.
Łaskę, łaskę, łaskę z boku. Dobra, nice.
Mm, wyczekała.
O nie. Zabiłam.
Niech to szlak. Mei, niestety.
Reinhardt mnie przewrócił. A Mei wyczekała z ultem.
Mei masakra, no ona gra dosyć dobrze, ale no, no ja pierdzielę.
Znaczy Mei to jest Mei, no
Nie było
Musiała
to wiesz.
speeda, nie?
grać dobrze.
A, shit. No nieważne.
No, za dużo ich tu jest, kurwa, co ja mogę?
No dobra, trudno, trudno się mówi.
No czterech.
Mm, szkoda, szkoda. My ich trzy razy uratowała, żeśmy wchodzili tam dobrze, tylko...
Na obronie to Mei, to Mei.
No.
Tak, prawie tyle samo jest w stanie zrobić, co kurde łaska.
No trudno.
No.
Najlepsze zagranie meczu.
Teraz muszę to zobaczyć.
No to Lucio spadał!
A to nie to.
<laughs> Z ultem leciał, Boże.
A to dlatego za zastopowanie dostałeś, no.
No, <laughs> w powietrzu dostał plombę. <laughs>
Tylko ja tu jestem. Wow.
Brawo, Asia.
No.
<laughs>
Dziękuję.